Znowu robimy to samo. Musiałem kończyć, bo prawie by było za długo i musimy wypełnić tą trawę za żółtym kolorem. Okej, teraz to wypełnimy. Dobra, już, już mam to zrobione. Jest żółta podłoga. Teraz jeszcze pozostało nam zrobić żółte rzeczy. Powiedzieliście o tym, że, że, że muszę wziąć trawę i, i pokażę wam coś jeszcze. Że tu dam niektóre zielone miejsca i dać tu, tu żółte piaski. Patrz, tata, jeszcze urządzam tam nasze, nasze, naszą tajną bazę. Patrz, tu, tu masz swoje miejsce i nie możemy my przechodzić. Ty nie mo...
Ale to, to będzie moje miejsce tam? A wstawisz mi tam łóż, łóżko mi tam wstawisz?
No, to, to zielone. No, ale najpierw swoją zrobię.
Dobra. Okej.
Widzisz, tata? Dałem sobie żółte piatki.
Sprytnie.
Bo, bo żółty to mój ulubiony i żółtą podłogę z dywanu zrobioną.
Mhm. Fajnie. Mhm.
A ty masz z trawy.
Może być.
Bo, bo,
Bo ja lubię zielony.
tak. A ja lubię żółty.
Bardzo dobrze. Mhm. No i każdy ma coś swojego, nie?
Tak. No, także oglądaj dalej.
Ładnie, ładnie ci tu tutaj.
Jeszcze lubię biały. Wiesz, czemu lubię biały?
Czemu?
No bo, no bo, no bo biały jest bardzo podobny do żółtego.
Mhm. Powiem ci, że ja też lubię białe.
Czyli, czyli u ciebie też tam biały i u mnie też.
Mhm.
I dam śnieg, bo śnieg jest biały. To nie?
Tak.
A czemu ten śnieg znika? Nie wiem. Jeszcze, jeszcze dam taką zimną wodę. Okej, tata?
Dobry pomysł.
O! Pokażę ci, o co chodzi, i że to jest zimna woda. O to chodzi, że to jest zimna woda.
No.
Że, że patrz, tata.
No.
Jak sobie je zmienię na Game Mode Survival, patrz, patrz.
No.
Zmieniam na Game Mode Survival
Tak.
i, i patrz, tata. Jak wejdę w to, to widzisz? Dziś pojawia, pojawiają mi się takie śnieżki i zacznie mnie bić.
Ale fajnie. A, bo to chyba lód, bo cię mrozi.
Tak.
No, okej.
Jak, jak lodówka.
<laughs> Tak. Albo zamrażarka.
No wiem. No. Czyli to ci chciałem pokazać.
No fajnie, fajnie, że mi to pokazałeś.
Widziałeś? Miałem białe serduszka.
A.
Widziałeś, tata?
Nie.
To jeszcze raz ci pokażę. Game Mode Survival. Tata, ale też ci żaden, bo klonek tu nie wejdzie ci.
Na pewno?
Na pewno, bo one nie potrafią się wspinać po drabinie.
Aha. No to dobrze, no to, to super. Że żaden nie wejdzie.
Chyba że jak będzie noc, to się na suficie pojawią.
Aha.
I ci spadną.
Dobrze, że mi to wszystko mówisz. By wiedział, nie?
Tak. To pokażę ci, tata. Chodź. I patrz na moje... Jest ten tu T.
Mhm.
I zaraz się one zmienią.
Mhm.
Dalej patrzysz
Mhm.
i patrz dalej.
No, no.
Widzisz?
Gdzie to serduszko?
O to mi chodzi.
A, okej, okej, na niebiesko. Okej, no, no, widzę, widzę, super.
Widzisz?
Fajnie.
Mama, wiesz, co ci muszę pokazać?
Co?
Patrz. Dlatego to jest śmieszne, że jak wejdę w to, to mnie mrozi jak lodówka. I widzisz, co się pojawiło na ekranie?
Widzę.
I patrz, to ten lód, bo mi jest tak zimno.
Coś cię bije.
Dobra, wyszedłem stąd. To, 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 to usuniemy ten odcinek.